Witajcie w kolejnym dniu. Szybko nagrywam, póki mam te emocje jeszcze. Bardzo złe informacje. Nie możemy dalej budować na działce. Powiem wam szczerze, że jestem załamana ludźmi. Ludzie non-stop na nas donoszą, że coś robimy nie tak. Robią to specjalnie, żeby wstrzymywać nam pracę. To jest masakra po prostu, słuchajcie, to donosicielstwo. To jest najgorsze, ja w życiu na nikogo nie doniosłam, to jest tak straszne, to po prostu łamie mi serce. I przez to nie chcę jeździć na tą działkę, bo nie chcę mieć do czynienia z tymi ludźmi, którzy tak się zachowują. Darek był właśnie w urzędzie, ja właśnie młodo odwiozłam. Darek był właśnie w urzędzie, wyjaśniał sprawę. Musimy czekać na jakąś tam kontrolę, która będzie za miesiąc. Więc przez miesiąc nie możemy nic robić na działce, nie możemy wstawić domku. Mimo że to nie jest domek z fundamentami, tylko to jest domek na kółkach. Musimy czekać na kontrolę i nie możemy pracować na działce. Także dziękuję wszystkim, którzy się postarali, żeby zepsuć nam wakacje, zepsuć naszą pracę. Nie mam słów po prostu, wiecie? Nie mam słów. Po prostu jest mi przykro, że ludzie tacy są, że ludzie to świnie, że podpierdzielają drugą osobę, bo, bo im zepsuliśmy ich ulubione miejsce na plażowanie. Miejsc na plażowanie jest dużo, każdy mógł kupić tą ziemię. Po prostu my ją kupiliśmy. I jesteśmy, wiecie co, najgorsze, że jesteśmy z zewnątrz, jesteśmy z Warszawy i to jest najgorsze, taka jest prawda. Że ja nikomu nie życzę źle i na nikogo nie donoszę i po prostu nie akceptuję takiego zachowania. I się dziwię, że ludzie tacy są. Jestem po prostu wkurwiona. Jadę dzisiaj do Krakowa, bo nawet nie umiem się z tego cieszyć. Jadę do Krakowa, bo mam bardzo fajne spotkanie biznesowe. Już zamykam cię. Mam bardzo fajne biznesowe spotkanie i cieszy mnie to, ale ta wiadomość po prostu mnie rozwaliła i Darka też. Wczoraj wieczorem się spotkaliśmy bardzo późno, jak chłopaki wrócili z prac. Wiecie, oni naprawdę wiele rzeczy robią własnymi rękoma. I teraz ktoś chce to rozwalić. I już są teksty, że się źle grodzimy, gdzie grodzimy się według zasad, według tego, co nam geodeta wyznaczył. Gdzie geodeta nawet powiedział, grodźcie się do wody. A my mówimy, nie, zrobimy, żeby ludzie mogli przejść. I teraz łażą i mówią, że za mało przejścia, no. Trzeba było zostać w mieście i chrzanić tą działkę. Nic, muszę jechać po dziewczyny, bo musimy jechać do Krakowa. Nie czas teraz płakać. I mam taką zasadę, że po prostu, dobra, chwilę popłaczę, koniec. Nie mogę się przejmować tym, na co nie mam wpływu. I wam też to radzę. Nie przejmujcie się tym, na co nie macie wpływu, to jest poza wami. I znajomi do mnie co chwila piszą, jak działka, jak działka. Kiedy się spotkamy, kiedy pojedziemy. I nie chce mi się wszystkim tłumaczyć, że kłody pod nogi rzucają. Więc nie dość, że się wypstrykaliśmy z kasy, z pracy, z czasu, który jest cenny, teraz nie możemy z tego nawet skorzystać. I to jest okropne, jak ludzie podchodzą i robią wam zdjęcia. Ja sobie tylko dokumentuję i później wysyłają zgłoszenia. Wiecie co, rozmawialiśmy z facetem, który nam robi, nasz wykonawca jest bardzo fajny.
Rozmawiał z nim Darek i powiedział, że na wszystkich działkach, gdzie coś robi, się to dzieje. Więc ja współczuję po prostu ludziom. Skąd jest taka złość i zawiść i zazdrość? Muszę się uspokoić, chwilę posiedzę. Jadę po moje dziewczyny, bo czekają. Jedziemy do Krakowa. Mamy fajne spotkanie, fajny wyjazd służbowy. Nie chcę o tym myśleć teraz. Uczuję Darkowi, bo musi jechać. Posprzątać sprzęty, zabrać sprzęty może po prostu, żeby nikt tam nic nie ukradł stamtąd. Dzisiaj miał stawiać plac zabaw dla córki. Rety, wysiadam z auta, trzydzieści jeden stopni, gorąco. Jesteśmy koło Miechowa. O, nie zostało nam niedużo, ale trasa jest pod koniec już do Krakowa taka sobie. Także jedziemy powoli. Robimy chwilę przerwy, rozprostować kości i jedziemy dalej, bo już na czternastą jesteśmy umówione na spotkanie. Już powiem wam, że zesz- zeszło ze mnie trochę, gadałam z Darkiem. Darek tam był w urzędzie, jeszcze ustalał, gadał z wykonawcą swoim i po prostu zrobił tak, żeby było dobrze wszystko. No ale wszystko nam się opóźni tak czy siak. Przez kolejny miesiąc domku nie będzie, więc jest mi przykro. Nie będę was tutaj załamywać narzekaniem. Dobra, chwila przerwy w trasie. O, światło. Jesteśmy już, słuchajcie, w Krakowie, pod Krakowem. Czekamy na właścicieli marki. Zjemy sobie obiadek wspólnie. Bardzo fajne mają biuro. Ja zawsze na to patrzę, czy wiecie, czy nasi kontrahenci mają właśnie fajne miejsce do pracy. Zawsze robi to duże wrażenie. Także super. Droga była spoko, bez problemów, trafiłyśmy. Wesoło było, całą drogę gadałyśmy, także mam już humor pytanie.
Żeby powiedzieć, że dobrym nawigatorem jestem.
Jesteś dobrym nawigatorem, dobrym pilotem.
No, dziękuję. Lata doświadczenia.
<laughs> Tak, jechałyśmy przez różne małe miasteczka, ale dobra, ja jako dobry, <laughs> dobry kierowca trafiłam. Wszystko spoko. Trzymajcie za nas kciuki, żeby wszystko się udało tak jak chcemy. Także widzimy się później.
They keep us on speaking terms. We grow and we learn. I have no regrets, only forgets.
Okej, kochani, ja już jestem po spotkaniu. Powiem wam, było świetnie. Nie mogę wam jeszcze za dużo powiedzieć, oczywiście, ale spotkanie, trzymajcie kciuki po prostu, żeby to, co planuję, wypaliło e, z jedną z mar- krakowskich marek. Nic więcej nie mówię. E, było bardzo miło na spotkaniu. Także e, jesteśmy już w hotelu. E, mamy hotel, byliśmy w Ascot, tak się nazywa ten hotel. I jesteśmy, Jezu, jaka jestem spocona, jest tak gorąco, trzydzieści dwa stopnie na zewnątrz. I słuchajcie, jesteśmy bardzo blisko Galerii Krakowskiej, czyli głównego tego dworca. Myślę, że jak następnym razem przyjedziemy, to będzie to dobre miejsce na spanie. Właśnie w okolicach dworca, jak jesteście pociągiem. My akurat autem, ale też w hotelu jest możliwość e, niedaleko hotelu zaparkowania. Także już Wam pokazuję pokój, bo dopiero weszłam. Jesteśmy w pokoju. Pokój jest, jak widzicie, dosyć mały. Tutaj lusterko przy wejściu. Tutaj jest szafa, tak dziwnie w środku pokoju. Ok, wrzucę sobie tu zaraz moją torbę. Tu mamy T V, widok. Jest jakiś widok, włączałam oczywiście klimę. O, jest na ulicy widok. Ładna ulica. Tak wygląda pokój, taki wiecie, fajny, duże łóżko. Myślę, że się tu dzisiaj wyśpię. Zobaczmy, jak tam łazieneczka. Z prysznicem.
Taka oto. Bardzo fajny standard, jest wszystko, czego trzeba. Zaraz się porozkładam do szafy, wyciągnę laptop i tak dalej. Muszę chwilkę popracować, ale przede wszystkim odpocząć. Włączyłam też klimę, żeby... Wiecie, nie da się wywietrzyć, jest po prostu za gorąco. Także zaraz zadzwonię do Darka, zapytam jak u nich, chyba już troszkę lepiej niż rano samopoczucie i zadzwonię oczywiście do córki, która jest u mojej mamy. Także do widzenia, do zobaczenia później. Będziemy zwiedzać dzisiaj Kraków i imprezować nasz, mam nadzieję, sukces. Słuchajcie, wiecie, że można do tego balonu wsiąść i polecieć do góry i zobaczyć panoramę całego miasta. Niesamowite. Poleciałabym, powiem wam. Dajcie znać, czy byście się odważyli. Jesteśmy właśnie w forum, jestem tu pierwszy raz. Bardzo klimatyczne miejsce. Takie, taka imprezownia na dworze. E, także super, spędzamy sobie czas, spacerujemy i podziwiamy, jak się Kraków zmienia. Mnóstwo jest ludzi. Słuchajcie, właśnie zaczęła się burza, ludzie uciekają, my też się chowamy. Mnóstwo jest tu ludzi, ale będziemy teraz polować na taksy. Już były pierwsze błyski, pierwsze pioruny, no i już kapie. Kochani, ja już jestem w pokoju hotelowym, wróciliśmy. Słuchajcie, burza się zerwała, <laughs> uciekliśmy stamtąd. Akurat udało nam się złapać e, Uberka. E, także bardzo, bardzo sympatycznie. Fajne spotkanko. Fajną przewodniczkę mieliśmy po Krakowie. Trochę inne miejsca niż zwykle. Powiem wam, że za każdym razem, jak jestem w Krakowie, odnajduję nowe miejsca, poznaję nowe miejsca. To jest tak miasto ciekawe i wiecie, tyle uliczek. Yy, I dzisiaj usłyszałam takie zdanie, że trochę jak we Włoszech to jest, jak we włoskich uliczkach. Trochę jest tym, trochę jest tym prawdy. Bardzo dużo ludzi faktycznie, um, sporo turystów, sporo spacerowiczów, ale też sporo ludzi stąd spaceruje po prostu. Um, ale powiem wam, że naprawdę bardzo przyjemnie. Jestem zadowolona, mimo tego, że początek dnia był fatalny i nadal siedzi to we mnie i nadal męczy mnie to, ale teraz przez dwa tygodnie <laughs> nic nie możemy zrobić. Jesteśmy trochę uziemieni. Jutro wam z Darkiem poopowiadamy więcej. Jutro wracam do Warszawy, więc będę mogła z nim nagrać i jakoś to podsumować w słowa, ubrać po prostu. To mimo wszystko druga część dnia była bardzo przyjemna, także widzimy się jutro. See you.